Witam wszystkich, tu Baqcyl z powrotem z nowym odcinkiem Dead Cellsów. Grindowałem sobie trochę poza kamerą, prawda? Ponieważ no trochę będzie nudno, jak będziecie mnie oglądali, jak będę tylko cały czas napieprzał tym jedną pojedynczą bronią albo dwoma. Więc trochę pogrindowałem, odblokowałem trochę rzeczy. No i... ale nie odblokowałem nic ważnego. Odblokowałem kilka crossoverów niestety. Przez przypadek jeszcze, w ogóle nie wiem, czy to dało się ominąć, ale jak sobie po prostu chodziłem, to zdobyłem z jakiegoś powodu, po prostu dropnął mi z dupy artefakt training roomu i zrobiłem pierwszy raz w całej moim życiu, zdobyłem tarczę Clock Towera. Więc no cóż, zaczynamy. Ostatnio byliśmy tam, tu, gdzie jesteśmy teraz i to, co odblokowałem, to jest ta mutacja, to... Na pewno już odblokowałem to, chyba plecak odblokowałem i kilka rzeczy odblokowałem. Tutaj chyba też coś odblokowałem. Tak. Odblokowałem Menagerie i Relentless, czyli więcej damage'a za pety i jak mam jeszcze HP to recover, mam nieśmiertelność wtedy podczas. I tu jest stroj, a tu jest to, co odblokowałem, czyli training room. Training room po prostu polega na tym, że mogę sobie trenować jakimi chcę brońmi kontra jakie tylko chcę przeciwnicy. Nie robi. Tu mam to. Co bym chciał? Właśnie. Tu mam ten Saber and Gun, tam mam ten Flask, a Hollow Knighta to... Nie wiem, czy Hollow Knighta. I to są chyba moje ostatnie trzy buildy. Ten jest bardzo dobry. Ten jest nie wiem jaki. I ten jest też w miarę okej. Właśnie ten. Idziemy na tę Gituwa. Dobra. Mutacja jeszcze. To ok. Nie wiem w sumie, co jeszcze mogę wziąć sobie. <coughs> Pewnie to wytnę teraz. Co teraz zrobiłem? Po prostu automatycznie przejdę do gry. Pewnie kombo jeszcze wezmę. I może nawet Crow's Foot. No dobra, wybrałem sobie i tu są chyba bossy, albo tu są normalne pokoje. A nie mam kasynek. Ta, tu są normalne pokoje. I tu mogę sobie po prostu aktywować i po prostu będzie... Tak sobie jeszcze zmienię. Boom. Mogę teraz sobie bić ludzi. I nie stanie za to. To jest tylko taki trening. Więc niezwłocznie się wrócę. Bo tutaj nie ma nic ważnego. Tylko zabiera ten czas na odcinku. Chociaż dzisiaj w sumie chyba zrobimy, nie wiem, dzisiaj prawdopodobnie zrobię daily runa.
Ta, dzisiaj robię daily runa. Nie ma nic fancy, schmancy, daily run. Dobra, let's go. O mój Boże, Abyssal Trident to jest jedna z tych nowych broni i Meat Skewer. Okej, to jest okej, to jest bardzo dobre. Tym nie umiem grać. Tym też raczej nie umiem grać, ale... Okej, to będzie okej, wydaje mi się. Będę teraz cicho, naprawdę cicho, bo muszę się skupić. Tak, gdzie jest boss? Gdzie jest boss? Gdzie jest boss? Prosta droga. Dobra, wezmę sobie scrolla, żeby mieć potem damage. Skrzynka, chętnie. Dobra, skrzynka, let's go. Co będzie? U, Cluster Knight, dobra, dobra. Crowbar. Epic Scroll of Power chętnie sobie wezmę, ponieważ potrzebuję statów. Punkty mnie za bardzo nie obchodzą, bo po prostu próbuję przetrwać. To ja muszę tam na górę iść. Tak, tak, tak. O, czy tam było, tam też był jeszcze, cholera jasna. Bra. To tu jest już koniec. Dobra. Jeszcze sobie pójdę po rzeczy. Mam jeszcze czasu trochę. Mógłbym tego spróbować. I sobie zamienię.
Skrzynka co? Twin Daggers, okej, dobra. Nie, muszę powiedzieć nie temu. Czy jeszcze coś pójdę? Tam pójdę jeszcze po tego skóra i chyba to będzie tyle. Mamy te 29. A tam jest, o, jeszcze jedna skrzynka, tam będzie teleport, więc jak się pośpieszę, to zdążę. God motherfucking damn, nie ma opcji. No, muszę tam. Pewnie bym się jeszcze wyrobił, ale już nie chcę ryzykować. Kurde, powinien skakać, a teraz powinienem rolować. Okej, co się kurwa dzieje? Let's go. Pierwszy daily run. Zaliczony. Swift Sword. Let's go. <laughs> 1437 miejsce. Wydaje mi się, że jestem w bardzo dobrym miejscu. To był sarkazm oczywiście. Teraz spróbuję Trident, żeby zobaczyć, jak będzie ogólnie wyglądała gra z nim. Dobra, Trident wygląda tak. Dobra, spoko, już rozumiem. Okej, nie podoba mi się ta broń. Brr, brr, nie ma opcji, nie.
To spin.
Dobra, to była całkowita porażka, więc jeszcze raz to samo. I teraz Teraz spróbuję innym pathem pójść. Teraz idę centralnie w dół, bo to się są nie łączy, ale tam jest portal.
Shit. Well, that's a fucking shame. Well, anyways, to będzie tyle na dzisiejszy odcinek, ponieważ dzisiaj będzie tylko daily run. Więc teraz będę częściej działał odcinki, będą krótsze i mam nadzieję, że będą miały więcej wyświetleń, subskrypcji i łapek w górę. So long.